Witam wszystkich ponownie z Oleskiej 51. Cóż, doczekaliśmy się powrotu na naszą Oleską. Doczekaliśmy się, mam nadzieję, pełnych trybun, chociaż mamy już cynk, że tak będzie. Dzisiaj mecz przeciwko Wiśle Kraków. Życzymy sobie powtórki z rozrywki z ostatniego meczu w Krakowie. No i myślę, że Dean Sula z okazji swoich urodzin może sobie zrobić jakiś prezent w postaci hat-tricka. Hello. Nie, nie pytaj, ile będzie. Nic ci nie powiem. <laughs> Cześć, Maciej. Mamy fana Borchy. Tak jest, vamos. Okay?
Jest.
Południowcy mają luz, więc południowiec jest spóźniony, a tutaj proszę, ktoś tu jest na czas.
No, będą zmęczeni.
Zmęczeni, ale wygrali. To mimo wszystko damy radę?
Mimo wszystko, damy radę, pewno, że tak.
Jaki wynik obstawiamy?
Obstawiasz wynik? No. Kto wygra? No, chyba.
No to tata niech obstawia.
Odra 2-1. Odra 2-1 zdecydowanie, tak?
A Wiking jak obstawia?
3-1 Odra.
To taki wynik byłby powtórką historii. Operator drona, ważna w klubie naszym persona. Cytując klasyka, czyli mnie, za moment Wisła i Odra jednym korytem popłyną w przeciwnych kierunkach.
Pierwszy mecz przy Oleskiej na wiosnę. Odra Opole, Wisła Kraków.
Opole dzisiaj dało radę. Komplet na trybunach. Jest radość. Tak lubimy.
Ta pierwsza połowa nie była jakoś zadowalająca, ale brakuje tej jednej bramki chociaż u nas, na naszym koncie.
No mogło być lepiej, ale bardzo dobrze grali. Niektóre akcje mnie nawet zaskoczyły, więc... Ale mogło być lepiej, ale...
A spodziewałeś się, że Wisła po Pucharze Polski będzie trochę słabiej na przykład grała, czy nie? Czy dostaną
No nie, no dała mocy troszeczkę i no będzie ciężko, ale mamy... Jest nadzieja.
45 minut za nami, bezbramkowy remis, ale patrząc tutaj na atmosferę, wszyscy żądni jeszcze większych emocji i wszyscy patrzą optymistycznie.
Oraz dla również dziękujemy, a w ich miejsce
Wachewcio, ale ty musisz trafić, gościu, to.
Ale pierwszą chyba mogłem wziąć. Się cofnąłem?
Ale to z taką, to co miałeś z tego. Za Misiaka, nie? Czy co? No to tu poszedłeś ze środka uderzył.
Rafał, mimo sportowego wyniku możecie, myślę, czuć się dzisiaj mentalnie wygrani, patrząc na to, co działo się na trybunach i na frekwencję.
Zgadza się, na pewno budują takie mecze, gdzie tylu kibiców nas wspiera i ta końcówka też pokazała, że dla nich chcieliśmy ten mecz chociaż zremisować i no troszkę się nie udało, ale mam nadzieję, że tą swoją postawą Na boisku pokazaliśmy, że chcemy, żeby nas wspierali i liczymy na nich w następnych meczach.
Także głowa do góry i tutaj apel, wszyscy do Sosnowca.
Tak jest, wszyscy do Sosnowca po 3 punkty.
Dzisiaj 3 punkty jadą do Krakowa, ale drużyna nasza zasługuje na wielkie brawa za walkę do samego końca, a na jeszcze większe brawa zasługują w dniu dzisiejszym trybuny. Trybuny były pełne, szacunek dla kibiców, którzy wrócili tutaj po sportowe emocje po 40 latach, żeby poczuć je na żywo. Dla tych, którzy przyjechali dzisiaj specjalnie z Anglii, bo byli i tacy, i z Hiszpanii, i z wielu polskich miast, i podopolskich miasteczek. Także byliście wspaniali, liczymy na Was, na Wasz doping i na taką samą frekwencję w każdym kolejnym meczu. Nasza drużyna potrzebuje zawsze Waszego wsparcia. No i cóż, wszyscy widzimy się w Sosnowcu, mam nadzieję. Na Sosnowiec.